Arkady Saulski to polski pisarz specjalizujący się w fantasy. Dziś jednak przychodzę do Was z recenzją jego powieści Gaijin, która jest akcyjniakiem na miarę Johna Wicka. A skąd decyzja o takiej zmianie stylu? No właśnie, Arkady, skąd?
Wow, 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 bracie. Jeszcze się pytasz, czy widzisz, ile tu jest książek sensacyjnych? I jeszcze się mnie pytasz, jakim cudem ja sam napisałem w końcu powieść sensacyjną?
No i właśnie. Wydana nakładem wydawnictwa Bukowy Las, powieść Gaijin to jest pełnokrwisty akcyjniak w stylu Toma Clancy'ego czy nieodżałowanego Forsytha. Jego głównym bohaterem jest Karol Hotaro, najemnik o polsko-japońskich korzeniach, który specjalizuje się w odbijaniu porwanych osób z rąk różnych niemilców.
I will find you. And I will kill you.
Powieść Saulskiego jest nieprawdopodobnie wręcz przewidywalna. I nie mam na myśli samego przebiegu akcji, w którym osoby chociaż trochę otrzaskane w popkulturowym świecie błyskawicznie rozpoznają znajome tropy i momentalnie odgadną, która z postaci zginie w finale, albo które postaci połączy płomienny romans. A tutaj mamy zupełnie nową skalę przewidywalności, bo po samym opisie postaci w pewnym momencie bez większego problemu jesteśmy w stanie odgadnąć jego ksywę. Poważnie. Czy to w czymkolwiek przeszkadza? No właśnie w ogóle nie. Gaijin bowiem nie jest powieścią, dla której zwroty akcji są jakkolwiek istotne. Frajda podczas czytania płynie z naprawdę dobrze napisanych scen akcji i umiejętnie zbudowanego napięcia. To wszystko zwyczajnie działa i dostarcza rozrywki na miarę wspomnianego już Johna Wicka. Niekoniecznie może ambitnej, ale po prostu fajnej. Opisywanej przez Saulskiego fabule bliżej jest do serii Rainbow Six niż serii z Keanu Reevesem, ale jej protagonista, podobnie jak John Wick, jest zawsze gotowy do akcji i stawienia czoła wszelkim wrogom. Czy to w strzelaninie, czy w walce wręcz, albo w dyskusji. No trzeba przyznać, jest trochę Mary Sue, ale jest to fajne znowu. W powieści tej, która jest pierwszym tomem zapowiedzianej już trylogii z tym samym głównym bohaterem, zadaniem Hotaro jest odbicie z rąk porywaczy japońskiego biznesmena. W całość zamieszani są nie tylko gangsterzy z Jakuzy, ale też osoby powiązane z wielką polityką. Akcja zabiera nas do takich miejsc jak Korea Północna, Tokio, Bangkok czy tajska dżungla. No, dzieje się dużo i naprawdę szybko. Przez wiele lat Arkady Saulski pracował jako dziennikarz, a z wykształcenia jest on analitykiem stosunków międzynarodowych i specjalizuje się właśnie w Azji i zdecydowanie jest to odczuwalne, podobnie jak otrzaskanie autora w literaturze akcji. Język jest dynamiczny i czasami wplata profesjonalne zwroty albo nazwy, ale nigdy nie powoduje to u czytelnika dezorientacji. Czyta się naprawdę, naprawdę dobrze.
Jeśli lubisz powieści albo kino akcji, od razu poczujesz się tutaj jak w domu. Sceny montowania ekipy z międzynarodowych operatorów, nocnej akcji na skraju dżungli czy ataku na luksusową willę dadzą ci tą znajomą adrenalinę, a parę razy odczujesz, że autor potrafi również zagrać na emocjach. No powiem wam, że szczególnie jedna scena z batonikiem autentycznie sprawiła, że znienacka zaniemówiłem. No i jasne, jest tutaj masa klisz i tych zbiegów okoliczności, które zdarzają się raz na milion, czyli w każdym filmie z lat 80., ale powieść jest jednak samoświadoma i nie próbuje udawać, że tego tam nie ma. Na osobne słowa uznania zasługuje audiobook czytany przez samego mistrza Krzysztofa Gosztyłę. Absolutnie nie ujmując autorowi, chciałbym powiedzieć, że jak twoją powieść czyta ktoś taki jak Gosztyła, to wiesz, że napisałeś kawał dobrego materiału. Daję mocną czwóreczkę na Goodreads i polecam z całego serca. Dobra robota, Arkady.